Radio Sud sto jeden i siedem F M.
Michałku, wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Po co ma się mieć lepiej niż my wszyscy żonaci?
Michałku, pamiętaj, że tobie i mojemu mężowi się poszczęściło. Nie mogło was spotkać w życiu nic lepszego niż żona z Rakowa. Wszystkiego najlepszego. I pamiętaj, żona ma zawsze rację.
Drogi Michale, kochana Marto, jak wiecie, Michał od zawsze marzył o gospodarze, no i trafił na swoje. Przede wszystkim życzymy wam szczęścia, pomyślności, oby się wam tam wszystko darzyło, marzyło i oby się wszystko podwajało. Wszystkiego dobrego na nowej drodze życia.
Nie było mnie na trzaskaniu, ubolewam nad tym faktem, ale chyba nie myśleliście, że ominę taką imprezę, e, największą imprezę tego sezonu. Jestem, aby powiedzieć wam, że teraz będzie już tylko lepiej, bo macie siebie. Ale, Michał, pamiętaj, teraz przed radiem jest Marta. Marta, od dzisiaj masz w domu prezesa, ale ty wiesz, kto kręci głową.
Michał, przez prawie ponad dziesięć lat życzyłem ci, żeby się za szybko nie ożenił, ale jak spotkałeś Martę, życzę wam wszystkiego najlepszego.
Drogi Michale, zdrowia, szczęścia, pomarańczy, niech ci Marta nago tańczy, a tak na poważnie wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia.
Panie prezesie, pani sołtys, na początek gratulacje dla pani sołtys, że znalazła takiego faceta, który ma takich kolegów. A tak na poważnie to tysiąca uśmiechów, setek dobrych chwil, milionów na koncie oczywiście, no i niezliczonego szczęścia, wszystkiego dobrego, a dzisiaj udanej zabawy.
A więc wybraliście. Ale pamiętajcie, że to nie tylko wasz wybór, to także wybór narodu, bo to naród wybrał PiS, a PiS to przecież prezes i sołtys. A więc niech wasza koalicja trwa, trwa i trwa. Niech będzie szczęśliwa i przynosi pomyślność narodowi. Chociaż właściwie wystarczy, jeśli przyniesie wam osobiście pomyślność i szczęście. Tego wam życzę. Wszystkiego dobrego, samych dobrych chwil w nowym życiu.
Nie wiem, co wymyślimy, żeby złożyć Michałowi dobre życzenia, takie szczere, tak?
Dobrych nie wymyślimy, zacznijmy od tego.
Zastanawiacie się, dlaczego jesteśmy we dwóch, a nie pojedynczo? Dlatego, że ja na brzydkim tle zawsze zyskuję.
I zaczyna przy mnie w końcu lepiej wyglądać. Jakaś pociecha, bo ratunku już nie było.
No a... No to co, o, o Michale będziemy mówić? Nie, o Marcie może.
Nie, nie będziemy mówić o Michale, można powiedzieć o Marcie, ale w sumie z drugiej strony też cieszymy się, że ten filmik jest puszczony tak wcześnie, bo przez dopisek na dole z nazwiskiem od razu byłoby wiadomo, kto to jest tych dwóch, co śpią po północy.
Marta mogła trafić lepiej, nie ukrywajmy.
Mogła trafić lepiej.
Mogła trafić na, na przykład na Arkadiusza, człowiek bez nałogów, nie pijący katolik.
Mogła trafić na Daniela, też ma tylko, on też nie ma nałogów, tylko roślinki, hobby, chmiel i tytoń, ale to już mniejsza. Ja się tak zastanawiam, wiesz, od dłuższego czasu, kim Michał był w poprzednim wcieleniu, że teraz ma taką fajną nagrodę w postaci Marty i czym ty, Martusiu, podpadłaś, że resztę życia spędzisz z zaczykiem.
Może dostała go w dodatku na przykład do chipsów w Intermarché, tak?
A taka zdrapka. Masz Michała!
No, masz Michała i, i się trafił. No to co? Wszystkiego najlepszego. Michał ma farta, ma ciebie. Do radia trafił przez przypadek, bo byłem chory i go zatrudnili.
Ma nas.
No i cóż, no to szczęście, ale my już nie mamy pewnie premii.
Ma nas to fart?
Wszystkiego dobrego, bawcie się dobrze.
Przynajmniej nam ulżyło. Hej!
Ale jaja, Michał się żeni.
Michał, jak ja zobaczyłem ciebie z Martą, to od razu wiedziałem, że to długo już nie potrwa. Wiedziałem, że przyjdzie ten dzień. Nie miałem pojęcia, że to będzie czternasty, że to będzie tak szybko, ale że to już się stanie. No i to praktycznie już się dzieje, a piętnastego to już wszystko się zmieni. Michał i Marta, ja życzę wam wszystkiego, co dobre i jeszcze lepsze. I wiem na pewno, że wasze szczęście będzie wielkie, bo to widać po waszych twarzach. Tutaj naprawdę nie da się udawać.
W tym najważniejszym dniu dla Was chciałam Wam życzyć wszystkiego najlepszego, samych najszczęśliwszych chwil, żeby tych y, smutnych, trudnych chwil było jak najmniej, ale oczywiście kiedy one się pojawią, żebyście się wzajemnie wspierali. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, dużo dzieci, bo słyszałam, że chcecie mieć ich aż trójkę, więc na pewno będziecie mieli co robić. Siły, wytrwałości i wszystkiego, co tylko najlepsze.
Przez twe oczy, te oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask, a ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. Wszystkiego najlepszego!
Radio Sud sto jeden i siedem F M.